Zawsze musi być biznes aktywny, więc nie możemy inwestować i czy to przy wizie E dwa tymczasowej, czy to przy zielonej karcie, nie możemy inwestować w pasywne, pasywne biznesy, a zakup swoich nieruchomości pod chociażby wynajem, czy żeby, żeby w nich mieszkać, to, to są um, widziane jako pasywne inwestycje w U S A, co często do nas klienci przychodzą, którzy y, zakupili kilka apartamentów sobie albo drogi dom kupili, to można zakwalifikować. No, nie można y, tego zakwalifikować, jednak y, wymaga to podjęcia dalszych kroków, może gdzieś jako bazę można to wykorzystać, ale tutaj musimy mieć ten aspekt aktywnego biznesu, czyli chociażby remontów, chociażby menadżerowania nieruchomości, nie tylko swoich, ale też czyichś i tak dalej. Nie ma żadnych innych ograniczeń, może być to jakikolwiek biznes oferujący jakiekolwiek usługi, jeżeli jest legalny, <laughs> spójny z prawem, to nie ma, oprócz tego, iż nie może być to biznes pasywny, musi być to biznes aktywny, oprócz tego nie ma żadnych innych um, limitacji, limitów.